W niedzielę wieczorem w schronisku górskim Głodówka w Bukowinie Tatrzańskiej odbył się koncert pożegnalny dla odchodzącego z funkcji kierownika ośrodka, wiceprzewodniczącego Związku Harcerstwa Polskiego Mariana Antonika.
Ten koncert jest szczególny, bo to jest moje podziękowanie ludziom, z którymi pracowałem tu przez ostatnie 12 lat, ale też gościom, którzy przyjeżdżali do schroniska, którzy tu byli, wszystkim tym, którym Głodówka jest bliska, ponieważ ja pożegnałem się z Głodówką, więc ten koncert jest takim pożegnaniem, taką podróżą może trochę sentymentalną. Ludzie zazwyczaj mają jakieś miejsce pracy, do którego chodzą i wracają, a Głodówka była moim miejscem pracy, ale była też domem przez 12 lat. Tu mieszkaliśmy, tu mieszkała nasza rodzina, tu przeżywaliśmy radości i smutki, wszystko to, co dotyczy normalnego życia. No więc to jest jakby dodatkowy taki smaczek czegoś. To nie jest tak jak w normalnej pracy, gdzie podpisuje się kartę, oddaje się dokumenty i się odchodzi. Tu zostawia się w pewnym sensie swój dom.
Głodówka w ten weekend zwabiła do siebie mnóstwo ludzi, z których wielu przybyło, by mile spędzić chwilę, słuchając występów m.in. młodego podhalańskiego zespołu Tech czy kompozytora piosenek balladowych i poetyckich Tomasza Lewandowskiego.
Down the shining road to place that we belong to.
Pochodzimy z Zakopanego, z Nowego Targu. Nasz zespół nazywa się Tech. Gramy od kilku miesięcy. Można nas zobaczyć na lokalnych koncertach na Podhalu. Ponieważ wszyscy jesteśmy z Hufca Podhalańskiego, dzisiaj graliśmy na Głodówce na koncercie pożegnalnym dla Mariana Antonika.
Jeśli chcesz, będę biegł pod wiatr każdą z dróg, którą los mi da.
Choć nie wiem, jak sprawy dalej się potoczą. Dbam o wyraz ogólny i nie jeden szczegół. Mogę mówić sobie prawdę prosto w oczy. Rozłączyła nas nie pierwszy, nie ostatni raz. Z druhem Marianem znamy się od dobrych 30 paru lat. Jestem harcerzem z Bielska Białej, czyli z miasta, gdzie Marian też swego czasu prowadził drużynę i było tam wtedy właśnie kilka dobrych drużyn harcerskich, które ze sobą rywalizowały, ale w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Tu na Głodówce to w zasadzie przynajmniej raz, dwa razy do roku jestem.
To bardzo miłe miejsce, bardzo, bardzo lubię tu przyjeżdżać, więc trudno, żeby tu nie przyjechać. Ja z tym miejscem mam masę wspomnień, dobrych wspomnień. Też jakby jest sentyment, bo włożyłem tutaj trochę swojej własnej pracy w to, żeby to miejsce było tym, jakim jest. Cóż ja mogę powiedzieć o Głodówce? No, ludzie, przyjeżdżajcie, tu warto.
Schronisko, nazywane do dziś jednym z najmagiczniejszych miejsc Podhala, powstało już w latach 30. ubiegłego wieku z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, a później przekazany Związkowi Harcerstwa Polskiego i otwarte jako ośrodek harcerski przez ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej Ignacego Mościckiego. Jej ponowne otwarcie po doszczętnym spaleniu w 1938 zaplanowane było na 1 września 1939 roku, co jednak uniemożliwił wybuch wojny i ośrodek trafił pod administrację niemiecką, dzięki czemu ocalał do dziś w stanie nienaruszonym. Tak Marian Antonik podsumował ostatnie 12 lat pracy w schronisku.
Też Głodówka była innym miejscem, była ośrodkiem szkoleniowo-wypoczynkowym, zamkniętym dla ludzi z zewnątrz, a przez te 12 lat stała się miejscem otwartym dla ludzi, schroniskiem, siedzibą hufca przez jakiś czas, wszystkim czymś, czego tutaj wcześniej nie było, więc to były strasznie ważne, intensywne lata. Ja uważam, że to jest taka perełka we władaniu harcerstwa, jedno z najważniejszych miejsc, jakie harcerstwo ma. Jest takim miejscem, gdzie przyjeżdżają harcerze, ale przyjeżdżają też turyści. Jest schroniskiem, ale też jest miejscem, gdzie odbywają się kursy, szkolenia. Znaczy sentyment na pewno pozostanie, on jest. To miejsce jest magiczne, jest wyjątkowe i on pozostanie. I tego się już nigdy nie da wymazać z pamięci. Myślę, że nie tylko mnie.
Jesteś kartką z kalendarza, zagubioną gdzieś pomiędzy szufladami i ulicą, na której co dzień.